Bardzo często słyszę, jak ludzie mówią, że w niedzielę zabierają się za jakieś prace, za jakieś niepotrzebne prace, za mocne treningi i tak dalej. A w ciągu tygodnia też trenowali. Ja polecam jednak w niedzielę odpocząć. Jeżeli jesteś wierzący, poświęć czas na sprawy duchowe, na rodzinę, na regenerację, na odpoczynek, może poczytanie książki, może jakieś wycieczki. Jeżeli jesteś niewierzący, to po prostu zregeneruj się, odpocznij, spędź czas z rodziną, wycisz się. Dlaczego? Dlatego, żeby od poniedziałku ruszyć z pełną energią i na treningi, i do pracy. Niestety przez to, ja tak zauważam, że ludzie obarczają się ciężką pracą i w sobotę, no czasami jest to nieuniknione, ale i też w niedzielę, od poniedziałku zaczynają jakby nowy tydzień już zmęczeni, już przebodźcowani, już e, zmęczeni treningiem i, i tym brakiem regeneracji. I ten kolejny tydzień znów zaczyna się na zmęczeniu i takim zniechęceniu. Potem i dieta kuleje, i trening kuleje, i psychiczne zdrowie też kuleje. Więc polecam odpoczywać jednak w niedzielę, bez względu czy jesteś wierzący, czy niewierzący, na swój sposób. I wyciszyć się, spędzić czas z rodziną, poczytać książki, tak mówiłem, ale nie robić ciężkich treningów e, i nie pracować w ten dzień. Tak, żeby od poniedziałku ruszyć e, z pełną motywacją, bo przed nami potem sześć dni. Można wszystko zrobić w sześć dni. Nie trzeba w ten siódmy dzień e, pracować i ciężko się zajeżdżać, bo od poniedziałku będzie niestety ciężko. Nie tylko fizycznie, ale i psychicznie.